Dzień dobry YouTube, witajcie. Pojawiam się, bo zniknąłem na chwileczkę. Już opowiadam, co się dzieje. Otóż, drodzy Państwo, e, mieliśmy nagrywać te wszystkie treningi objętościowe. Te treningi objętościowe trwały do końca tamtego tygodnia. E, bowiem, a tu jesteście, dobra. E, bowiem e, teraz wszedłem w cztery tygodnie takie modne po angielsku recovery time, czyli taki okres odpoczynku. Cztery tygodnie to są lżejsze treningi, to jest ciut mniej jedzenia, aczkolwiek za dużo mniej to nie ma. Ale chodzi o to, żeby organizm złapał troszeczkę świeżości, troszeczkę oddechu, cztery tygodnie zabawy, a później już dwadzieścia dwadzieścia jeden tygodni, nie chciałbym tutaj pomylić, już wchodzę w okres przygotowań, żeby na dziewiąty, dziesiąty wrzesień być, września być gotowym i wystartować na pierwszych zawodach w tymże roku po praktycznie trzyletniej przerwie od sceny. E, oczywiście z tego okresu, jak robię teraz treningi, aczkolwiek one są lekkie, ale intensywność jest dość e, znacząca. Staram się, żeby ten ciężar nie był za duży. E, poza tym nie robię do upadku mięśniowego, e, z zapasem dwóch, trzech powtórzeń. Ta objętość treningowa jest teraz troszeczkę mniejsza, no ale to ma być okres odpoczynku. Nie mogę się zrywać, bo za chwilę e, przyjdzie ten mocniejszy okres i tam będę dawał z siebie wszystko. Fajnie, cieszę się, bo również e, mam nadzieję, że teraz już się uda nam e, zgrać z e, moim operatorem, bo wiadomo, no, życie pędzi, tych obowiązków było e, sporo. Każdy z nas wie, co ma, kto ma rodzinę, pracę, że nieraz po prostu, jeżeli zajmujesz się e, innymi rzeczami, z których żyjesz, a YouTube i inne rzeczy są po prostu obok, e, czyli są takim dodatkiem, no to nieraz jest tak, że jesteśmy w stanie gdzieś tam kręcić na bieżąco, a nieraz po prostu wynika to z priorytetów, że no nie da się pewnych rzeczy pogodzić, są rzeczy ważniejsze. Jak przyjdą te przygotowania, To też mam nadzieję, że będą częstsze te treningi. Fajnie, bo znowu będzie fajna pamiątka, mam nadzieję, z tego okresu przygotowań. Mam nadzieję, że to wszystko dojdzie do skutku, gdzie będzie można sobie porównać tą sylwetkę, te, te treningi z okresu przygotowań, powiedzmy dwa tygo-, dwadzieścia tygodni przed zawodami do tego, co będzie się działo. Już niedługo pojawi się też fajny vlog z kolejnych gdzieś tam podróży, gdzie z kamerą Seven Nutrition będziemy jeździć, gdzieś zawsze zamieszczę, gdzie tam aktualnie, gdzie jesteśmy. Zaproszę na kanał Seven Nutrition, żebyście mogli tam obszerniejszą relację zobaczyć. Tak to mniej więcej wygląda. Ja już jestem dzisiaj po treningu. Jadę teraz właśnie, bo mam ten okres czterech tygodni luźniejszego treningu, więc mogę sobie wreszcie pozwolić i popracować z ortopedą nad tym łokciem. Właśnie jadę na wizytę, mam jeszcze dwadzieścia pięć minut, żeby dojechać na miejsce. No jestem ciekaw, co wykaże U S G, jakie tam leczenie zastosuje pan doktor. Mam nadzieję, że nic złego nie jest, bowiem ból, który był w skali od jeden do dziesięciu, gdzieś dziesięć, teraz jest to około, no powiedzmy trzy, cztery, czyli cały czas gdzieś ten uraz, gdzieś mi to skwiera przy niektórych ćwiczeniach. To nie jest tak, że jak było kiedyś, że spokojnie mogłem sobie pozwolić na różnego rodzaju ćwiczenia i po prostu zapomniałem o tym, że kiedyś mnie bolał łokieć, ale może za często o tym mówiłem i przywołałem gdzieś podświadomie to choróbsko i znowu mam problem z tym łokciem. Ale problem jest, a problemy są po to, żeby je rozwiązywać. I rozwiążę ten problem. Mam nadzieję, w cztery tygodnie się uporam z tą kontuzją. A zatem czas odpoczynku, regeneracji, cztery tygodnie przede mną, e, końcówka kwietnia, ostatni tydzień kwietnia, no to już wchodzimy w okres przygotowań na bieżąco. Nawet taki vlog jak teraz, dziś będę jechał samochodem, co tam u mnie słychać, wrzucę, żebyście byli e, na bieżąco. Tymczasem zmierzam dalej e, do pana doktora, żeby powiedział mi, co tutaj się tak naprawdę dzieje. Aczkolwiek fajny jest pan doktor, bo mówi, co ja ci będę, <laughs> jak tam moi znajomi też, którzy dźwigają, mówię, co ja ci powiem, że masz nie ćwiczyć, jak i tak będziesz ćwiczył, no. Także stary sportowiec zawsze zrozumie starego sportowca. YouTube, trzymajcie się zdrowo, dzwoneczek i subskrypcja, żebyście byli na bieżąco. Miłego dnia życzę, albo tam wieczora, nocy, wieczoru czy wieczora? Późnej popołudniowej godziny, jeżeli oglądacie. Nieważne. Wszystkiego dobrego życzę. Trzymajcie się zdrowo. Cześć.